Ważne, szczególnie proszę Państwa nadwaga to jest ten tłuszcz brzuszny, który ma działanie hormonalne. Po prostu nie jest to tak łatwo. Znaczy, jest to łatwo pod warunkiem, że się zmieni dietę i nic nie trzeba więcej robić. Bo jeśli ktoś z Państwa próbował stosować dietę ketogenną, to Państwo wiedzą, że w ciągu miesiąca schudnięcie 5-8 kg bez efektu jojo nie jest żadnym problemem. I warto, jeszcze raz wracam do diety, warto się nią zainteresować. No i kardiologia metaboliczna, czyli 2 plus 2 jest 4, ale jeśli mamy działanie synergistyczne, to 2 plus 2 może być 7. I dlatego te substancje, które w kółeczko Państwu wymieniam, mają działanie synergistyczne, jeżeli będziemy stosowali je razem. To jest między innymi właśnie koenzym Q10, to jest L-karnityna, to jest D-ryboza, to jest magnez. Z magnezem trzeba też pamiętać, że on się źle wchłania, w związku z czym trzeba go brać więcej, albo on się dobrze wchłania poprzez skórę, czyli oliwa magnezowa lub moczenie nóg czy kąpiele w chlorku magnezu. Zastoinowa niewydolność serca. Tu mamy duży problem, bo medycyna jest tutaj prawie bezradna. I tutaj znowuż wracamy do omek, koenzymu, L-karnityny, D-rybozy, magnez, tauryna. To, proszę Państwa, powoduje, że stan pacjenta w zadziwiający sposób zaczyna się poprawiać. Bez leków, a to jest przecież niemożliwe według moich szanownych kolegów. Jak nie bierzemy leków, to nie mamy szansy żyć. A jednak jest troszkę inaczej. Podsumowując, co wpływa korzystnie. Potas, ja już też przelecę, magnez, wapń, sód, antyoksydanty. O i teraz tutaj wracamy do ważnego tematu resweratrolu i wina. Jak pić, to co pić? Jak pić, to pić czerwone wino. No i następne pytanie, które się zawsze zdaje, a ile? A właśnie. Kieliszek na pewno tak. 2 może być. 3, no to już troszkę dużo. Większość mówi, to nie warto butelki otwierać. No ale to już trudno. Niektórzy proponują to sprofanować i resweratrol dają w tabletkach. No można łyknąć tabletkę albo można łyk czerwonego wina wypić. Nie wiem, co bardziej przyjemne. My jesteśmy hedonistami, czy ja zawsze uważam, że jeśli coś sprawia przyjemność, trzeba to robić, bo organizm widocznie po to te ośrodki przyjemności w mózgu wynalazł i one są, żeby je stymulować w różny sposób. No i to, co mówiłem, kwasy tłuszczowe, którym trzeba się zaprzyjaźnić. Kolejna rzecz, którą mamy zawsze niedobory, to jest jod. Ten jod powinniśmy suplementować, bo to, co jest w soli, to jest zawracanie głowy, czyli 5% najlepiej płyn Lugola, od 5 do 10 kropli w zależności od sytuacji zawsze nam wypełni nasze magazyny po to, żeby hormony tarczycy między innymi mogły dobrze funkcjonować.
Tutaj argina, dobra. No i nie zapominamy o układzie limfatycznym czy naszej kanalizacji. Jeśli kanalizacja będzie zatkana, będzie wylewała, nie będziemy zdrowi. I na oczyszczanie limfy i tak dalej, Państwo tych przepisów znajdą dużo. No i proszę Państwa, mamy wirusy, bakterie i pasożyty, o których dzisiaj była mowa, prawda? Już na zakończenie, że Państwa troszeczkę było weselej. Proszę Państwa, a Ty jesteś pewien, że nigdy nie byłeś pod rosyjskim wpływem? No, ja niestety byłem. No i proszę Państwa, na razie tyle. Dziękuję.
Ja jeszcze tylko krótko, potem przejdziemy do pytań. Jak ktoś by tutaj, tak sobie myślę, przyszedł z zewnątrz i nas posłuchał, to powiedziałby, no przecież to są teorie spiskowe.
Wariaci.
To są absurdy, tak? Problem polega na tym, że my jesteśmy ludźmi nauki, my wiemy, jak się poruszać w świecie publikacji naukowych, potrafimy analizować i weryfikować te treści. Poza tym, no, okazuje się, że to, o czym piszemy, przynosi efekt. I to, gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział teoria spiskowa, no to ja mam złą informację dla kogoś takiego. To nie jest teoria spiskowa, to jest praktyka spiskowa systemu.
Tak jest.
I niestety to trzeba powiedzieć. Ja wracam do początku wypowiedzi, mając do czynienia z lekarzami, bo też nie możemy powiedzieć, że wszyscy lekarze są szkodnikami, szkodzą nam, to nieprawda. Są mądrzy lekarze, jest ich bardzo niewiele, trudno jest znaleźć właściwych lekarzy, właściwy gabinet, ale można to zrobić. Zawsze jak mam do czynienia z lekarzem, to zadaję jakieś takie, wydawałoby się podchwytliwe pytanie. <clears throat> Jedno z takich pytań to jest na przykład, co to są wolne rodniki? Okazuje się, że wielu nie wie. Właściwie to ja nie przypominam sobie, żeby któryś z lekarzy, a mówię o lekarzach doświadczonych, o ordynatorach, o kardiologach i tak dalej, lekarzach chorób wewnętrznych, nie wiedzą, co to są wolne rodniki. Okej, pan nie wie, dobra, przechodzimy dalej. Ja już wiem, z kim mam do czynienia. Sobie tam rozmawiamy na zupełnie inne tematy. Rozmawiamy o sepsie. No dobrze. Co pan, panie doktorze, myśli na temat podania askorbinianu sodu, czyli tej witaminy C, mówiąc potocznie, we wlewie dożylnym? Patrzy, zastanawia się, widzę, że nie wie, ale coś sobie przypomina. No może faktycznie na te wolne rodniki to ta witamina C by wpłynęła, ale my nie mamy. My w szpitalu nie mamy na stanie witaminy C w formie wlewu. Wyobrażacie sobie Państwo, wydawałoby się, że w aptece szpitalnej powinno być wszystko to, co ważne. Tego nie ma. Skoro nie ma, no ale oczywiście nie ma takich wlewów w procedurze, więc w oczywisty sposób też nie ma tego w aptece, no bo po co? Po co ratować ludzi z sepsy? Przecież można zbierać miliony na, powiedzmy w cudzysłowie, ratowanie ludzi, na kupowanie sprzętu, który sprzęt oczywiście jest istotny, jest ważny, ale nie możemy pomijać faktycznie skutecznych preparatów, prostych, skutecznych i tanich.
Więc to jest niestety praktyka spiskowa, tak jak mówię, praktyka spiskowa systemu. My z nim walczymy, my z nim będziemy walczyć i tak jak mówię, no my nie jesteśmy znikąd, my się obracamy w świecie nauki i my nigdy byśmy się nie zgodzili na to, żeby promować coś, co nie jest prawdą. Ja z mojej perspektywy, tutaj współtwórca ze swojej, absolutnie, my właśnie pokazujemy to, co jest skuteczne, co jest prawdziwe. I niezależnie od tego, czy podważa to, o czym mówimy, profesor, specjalista od epidemii, jeden, drugi czy trzeci, ja mogę zapytać, gdzie są dzisiaj ci profesorowie? Oni byli bardzo aktywni, my znamy ich nazwiska, a być może już zapominamy ich nazwisk, tych specjalistów od epidemii. To ja powiem Państwu tak, pamiętajmy te nazwiska, pamiętajmy, co było, pamiętajmy, z czym mieliśmy do czynienia.
Rozliczymy ich.
I właśnie dlatego jest między innymi ta książka, żebyśmy pamiętali. Pani powiedziała, że gdzieś to jest stosowane, te metody są stosowane, prawda? Któraś z pań to powiedziała, że te metody... Właśnie. Tutaj mamy zestaw podstawowych, bardzo skutecznych metod leczenia grypy. Sezonowej grypy, która zawsze będzie do nas wracać. Czy to jest COVID, czy to jest jakikolwiek inny wirus, to tutaj mamy podręcznik. Gdyby każdy Polak miał taki podręcznik, to, szanowni Państwo, pewnie nie byłoby grypy, bo w ogóle byśmy nie mówili o grypie, bo ona by nie była problemowa. Nie byłoby zgonów ze względu na grypę, a bardzo dużo ludzi, znacznie więcej niż na COVID, umierało i będzie umierało na grypę. Z wielu powodów. I gdyby mieli taką książkę, pewnie byłoby nas więcej. Gdyby mieli drugą książkę, też Polaków byłoby więcej. My dziś jesteśmy coraz bardziej chorzy. My dziś jest coraz więcej wśród nas inwalidów. I tak sobie myślę, że jeżeli będziemy, a będziemy promować nasze książki, nasze teorie, które tutaj przedstawiamy, to to jest znacznie lepsza polityka demograficzna niż 500+ i 800+, bo to jest polityka, która wzmacnia nasze społeczeństwo, wzmacnia Polaków. Ktoś do mnie napisał, czy będzie tłumaczenie na język angielski. Być może kiedyś będzie, ale mi najbardziej zależy na tym, żeby ta książka dotarła do Polaków. Żeby nas, Polaków, było jak najwięcej, bo o to chodzi. Nie Niemców, nie Austriaków i tak dalej. Mi zależy na tym i nam wspólnie, żebyśmy jako społeczeństwo byli silniejsi, żeby było nas więcej, żebyśmy żyli jak najdłużej, a nie jak najkrócej. Żyjemy coraz krócej. Coraz więcej jest chorób przewlekłych, coraz więcej chorób nowotworowych. Więc, a my robimy tak, żeby właśnie, tak jak mówię, nas było więcej, żeby to życie, jakość życia była jak najlepsza. No i właśnie, żeby ta starość była przyjemna, radosna, długa i pozbawiona, znaczy, żeby się nie kojarzyła albo z wizytą w aptece, albo z wizytą w gabinecie medycznym i kontakcie z lekarzem, który właściwie tego starszego człowieka nie słucha, bo lekarz nie słucha dzisiaj pacjenta. Pacjent, kim jest pacjent dla lekarza? Nikim. Bo Numerkiem. Dlaczego? Dlatego, że, ale ja pani powiem, dlaczego tak się dzieje. Dzieje się tak dlatego, że ten pacjent nie jest przygotowany do rozmowy z lekarzem. I nasze książki też po to są tworzone, żeby ten pacjent miał podstawową wiedzę i żeby był partnerem do rozmowy dla lekarza. I wtedy już sytuacja będzie zupełnie inna, ten dialog będzie zupełnie inaczej wyglądał, jeżeli lekarz zobaczy, o, mam kogoś, kto się trochę zna, nie mogę mu zaordynować statyn, nie mogę mu zaordynować inhibitorów, beta-blokerów i tak dalej, i tak dalej.
I tak zapiszę.
Czegoś szkodliwego, bo aha, bo on wie, co to jest inhibitor konwertazy angiotensyny. Aha, wie, o, to już, stop, uwaga. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z takim lekarzem, no to najlepiej powiedzieć dziękuję bardzo, pomyłka, do widzenia, szukam następnego. Oczywiście nie jest to takie łatwe, tak? Praktyka spiskowa polega na tym, że trudno sobie wyobrazić, że lekarz może szkodzić pacjentowi. To się nie mieści w takim klasycznym rozumieniu, prawda? Dlatego idziemy do lekarza. Idziemy do lekarza po pomoc, a tej pomocy nie dostaniemy więcej. Dostaniemy propozycję, która nam szkodzi. Przez wiele lat nam przynosi skutki bardzo negatywne. O tym tutaj była mowa. Większość, właściwie nawet więcej niż tutaj pan profesor powiedział, jest w naszej książce, więc jeżeli ktoś sobie notował, to znacznie lepiej jest sobie po prostu zaznaczyć to w książce i mieć ją pod ręką, bo ona jest naprawdę istotna i tak jak mówię, dzięki niej my będziemy po prostu zdrowsi, dlatego może robimy co możemy, żeby ją promować, żeby ją pokazywać. W pierwszym tomie jest także mowa troszkę o propagandzie. Pani, która występowała przed nami, mówiła o deepfake'u i o dezinformacji. Właśnie, mamy do czynienia, tak jak jest teraz, chyba nigdy wcześniej nie było, jeżeli chodzi o dezinformację. My dzisiaj przecież włączamy te wiadomości telewizji polskiej, to tam wydawałoby się, że prawdziwa jest chociaż nazwa tego programu, ale nie, nawet nazwa nie jest prawdziwa, bo jak sobie sprawdzimy słownikowo, co znaczy wiadomości, wiadomości to jest zestaw informacji, a w wiadomościach telewizyjnych nie ma nawet informacji. Więc nawet tytuł programu informacyjnego nie jest prawdziwy. W tak głębokim, dziwacznym systemie kłamstw funkcjonujemy. Więc bardzo trudno jest sobie w tym systemie radzić, ale tutaj pokazujemy statystyki i tutaj pokazujemy też, w jaki sposób podchodzić do informacji, które nam przedstawiają media, czynniki oficjalne i po przeczytaniu tej książki myślę, że będziemy troszkę sprawniejsi w weryfikowaniu tych wszystkich fejków, deepfake'ów, tych dezinformacji, tych kłamstw. I to jest też taka troszkę taki poradnik, jak sobie radzić właśnie z mediami, które... I zresztą to nie tylko telewizja polska, to także media prywatne również manipulują, tam jest też zmanipulowane, troszkę w inny sposób informacja, ale jednak, więc no najlepiej, tak jak mówię, opierać się na rzetelnych opracowaniach naukowych, czyli akurat no tutaj się pochwalę na naszych książkach, bo one są w 100% rzetelne.
No i na kolejnych naszych tomach pani zapytała, ja jeszcze tylko jedną rzecz powiem. Skoro rozmawiam z lekarzami, oni w tej chwili mówią, opowiadają o rzeczy, która nigdy wcześniej nie miała miejsca. Coraz młodsi ludzie trafiają na oddziały kardiologiczne z incydentami kardiologicznymi. To są już 30-40-latkowie. To nie są żarty.
Młodzi.
Jeszcze pani mówi 25 lat.
No to tak. No
Oni nigdy wcześniej, mówię o personelu medycznym, nie widzieli takiej sytuacji.
to tak. Mhm.
I oficjalny przedstawiciel nurtu medycyny szpitalnej mówi albo szczepionki, albo COVID. Po czasie efekt tego wirusa. Nie wiemy. My jako naukowcy oczywiście nie powiemy, czy to są szczepionki, czy COVID, czy być może inny czynnik. Trzeba by nad tym popracować, trzeba by to, żeby to było rzetelne, trzeba byłoby to zweryfikować. W tej chwili nad czym innym pracujemy, ale z tego co wiem, to są naukowcy, którzy pracują nad tym, żeby dojść do wniosku, co jest przyczyną tego, że 30-latek dziś dostaje na przykład zator, udar i tak dalej.
Zator. Udar, zawał.
Zawał. W dodatku przy 30-latku, jeżeli jest zawał, to jest trudno, to jest znacznie trudniej, żeby on wyszedł z tego cało, niż przy osobie starszej.
Mhm.
Więc oczywiście my już musimy kończyć.
Tak.
Dobrze, to ja już się zbliżam do końca.
To potem już porozmawiamy.
Chcę w takim razie powiedzieć, że jeszcze pracujemy nad tomem trzecim.
Trochę przedłużyłem.
Tom trzeci będzie dotyczył chorób nowotworowych. Będzie to troszkę sensacyjny tom, znaczy w dużej mierze sensacyjny, ale będzie także przestrzegał przed tym, na co uważać. PSA, badanie PSA już w tej chwili jest skompromitowane, nic nie wnosi. Prewencyjne usuwanie stercza, czyli prostaty, a to się też tak zdarza, jest absurdem. To powoduje, że mamy rzeszę inwalidów, którzy wychodzą z tego szpitala i potem się okazuje, że są inwalidami. Więc o tym też będziemy mówić, będziemy przestrzegać, na co uważać. Pracujemy, kończymy i myślę, że będzie dobrze. 10 tomów, 8, 10 tomów co najmniej będzie. Dziękuję bardzo.
Dobra informacja jest taka, że po obiedzie, bo teraz jest obiad, będzie dalsza część spotkania z tymi fantastycznymi mężczyznami. Także zapraszam na obiad do godziny 14. O 14 godzinę przerwy mamy, tak? Niecałą. Zapraszam.